Tak jak 2 tygodnie temu zaczęłam mówić o tym legalizmie i o tym, jak się znalazłam w objęciach ojca. <laughs> Jak ktoś będzie chciał, to może sobie to przesłuchać, nie będę teraz powtarzać. I tak od tamtego czasu chodziło mi po głowie, nie wiem, czy słyszeliście o dorosłych dzieciach alkoholików. Ktoś może na psychologii coś takiego usłyszał. Chodziło mi to po głowie, chociaż nie do końca wiedziałam, z czym to się dokładnie ma, te dorosłe dzieci alkoholików. Wiedziałam, że coś takiego jest. Im głębiej właśnie dotykałam Boga jako Ojca i dalej to robię, dotykam Go jako Ojca i poszukuję właśnie Jego charakteru ojcowskiego. To mi cały czas to chodziło po głowie, te dorosłe dzieci alkoholików. I z jednej strony bałam się jakby zagłębić ten temat, żeby sobie nie włączyć takiej korby, że ja jednak mam dużo jakichś tam niedomagań i zaburzeń w związku z tym. A z drugiej strony mówię, że przecież jest też napisane, że jeżeli będziemy, że póki nie rzucimy światła na pewną rzecz w naszym życiu, no to jakby też krew Jezusa nie może tego obmyć, nie? Bo jeżeli jesteśmy w ciemności, no to jeśli nie ujawnimy tego grzechu, no to krew Jezusa tego nie zmyje. My musimy po prostu ujawniać nasze grzechy, wystawiać je na światłość. No i ja zdecydowałam, że wystawię to na światłość i w tym momencie też mi przyszło na myśl, żeby się podzielić z tym z Kościołem, bo wiem, jak bardzo dużo moich znajomych jeszcze ze świata i też z Kościoła znam ludzi, którzy mieli ojca alkoholika lub po prostu był alkohol w rodzinie. I myślę, że warto jest dotknąć tego tematu i się nie bać tego i wiedzieć, że uzdrowienie jest i po prostu otworzyć się, otworzyć swoją duszę na to, żeby była uzdrowiona każdy aspekt, który w dzieciństwie byliśmy zranieni przez to, że był alkohol w domu, to żebyśmy się otwarli teraz na to uzdrowienie. Jest to zespół utrwalonych schematów działań. Tak to jest napisane w internecie. I wszystkie te dzieci, które były dotknięte tym alkoholem przez rodziców, przeżywają napięcia ogólnie. I to się przejawia potem właśnie w życiu dorosłym głównie. Bo to, że jako dziecko czegoś uczymy się, jakby tych schematów się uczymy, one się powielają później w życiu dorosłym, w pracy, w małżeństwie, w relacji w kościele, gdziekolwiek. One się powielają i często pogłębiają i zapominamy w ogóle o tym, skąd się takie coś wzięło, albo często utożsamiamy się z tym, że to jest po prostu taki mój charakter, taka jestem, a wcale tak nie musi być. Często tym dzieciom towarzyszy lęk, dezorientacja, samotność, lęk przed tym, co się wydarzy. Dlatego, że może nie będę prosić, żeby się zgłosili osoby, które tutaj miały jakby styczność z tym, ale może pamiętacie takie sytuacje w domu? Ja na przykład pamiętam, że jeżeli była osoba pijana w domu, To niekoniecznie chciało się zapraszać znajomych do domu, bo się bało, że jakby wyjdzie na jaw, jak ta rodzina w domu wygląda. I to potem jakby w dalszym ciągu zamykamy się na to, żeby być w pełni otwarci przed ludźmi. Żeby pokazać swoją twarz, pokazać, jak ja żyję w domu, jaka ja jestem. Często ludzie właśnie z tego zespołu dorosłych dzieci alkoholików boją się pokazać swoją prawdziwą twarz. Boją się, że zostaną odrzuceni. Boją się otworzyć na innych. Boją się, że jeżeli właśnie wejdzie do domu ta osoba, zobaczy, jak ona żyje i że będzie już zmarginalizowana. I tak samo jest potem w życiu dorosłym. Czasami nawet chociaż nie mamy nic do ukrycia tak naprawdę, nic strasznego nie zrobiliśmy w życiu, ale boimy się odsłonić tą swoją prawdziwą twarz. Bo tak było w dzieciństwie i tak potem w dalszym życiu też boimy się odsłonić, bo dalej mamy tak w głębi gdzieś zakorzenione, że coś jest z nami nie tak i nie pokażę swojej prawdziwej twarzy, bo boję się tego odrzucenia przez rówieśników, przez przyjaciół, męża, pracodawcę, kogokolwiek. Jest kilka takich ról, można to nazwać. Też wzięłam to ogólnie z psychologii, bo jest to fajnie opisane. Pierwsza osoba, która jakby z tymi zaburzeniami ma takie wadliwe jakby postawy, to jest taki tak zwany bohater rodziny, czyli najczęściej to jest starsze rodzeństwo. Ten, który jest starszy w domu, przyjmuje taką rolę, że to on jest najstarszy i to on jest jedyny dorosły w tym domu. Ponieważ właśnie mama nie domaga, bo skupia się ciągle na tym ojcu, który ciągle pije. Ojciec nie jest zainteresowany dzieckiem, bo pije po prostu, tak? Skupia się na tym, żeby się napić, żeby kupić, żeby się dobrze bawić. Mama jest skupiona na tym, który pije i żeby jakoś przetrwać, żeby jakoś ta cała rodzina przeżyła. Więc tak naprawdę nikt się tym dzieckiem ani jednym, ani drugim nie interesuje. Więc te starsze dziecko przyjmuje taką rolę. Ja jestem bohaterem w tym domu, ja jestem tutaj dorosły, ja muszę opanować jakoś ten dom. Muszę przypilnować siostrę, brata w odrabianiu lekcji. Po prostu muszę zadbać o ten dom. Rezygnuję ze swoich ważnych dla siebie celów. Pomaga młodszemu rodzeństwu, sprawuje opiekę, nie okazuje bólu. To jest też takie, ogólnie są cztery chyba, czy trzy, cztery takie właśnie role. One się często mogą przeplatać. Ja na przykład u siebie zobaczyłam, że się przeplatają niektóre role, które miałam u siebie, że nie okazuje bólu. Bo na przykład u mnie był tata pijący. Jakby nie chciałam dokładać zmartwień mojej mamie, więc nie okazywałam tego, co ja tak naprawdę czułam, bo wiedziałam, jak ona się czuje.
Jakby miałam na tyle tą empatię jako dziecko, że wiedziałam po prostu, jak ona się z tym czuje, że jest jej ciężko, więc nie będę jej dokładać swoich jeszcze tego, że ja cierpię, więc i to się właśnie później jakby pogłębiało. Nie będę pokazywała komuś, że cierpi, bo nie będę dokładała komuś swoich zmartwień. To jest ogólnie szeroko pojęte takie odrzucenie i samotność, które towarzyszą tym ludziom. Później jest niewidzialne dziecko, które jest zazwyczaj ciągle smutne i poważne jak na swój wiek. Posiada swój własny świat fantazji, izoluje się, dobrze czuje się sam ze sobą, udaje, że wszystko jest w porządku. To u siebie też zauważyłam coś takiego, że właśnie przez to, że jest taka maska, nie będę pokazywać swoich uczuć, no to będę mówiła, że wszystko jest okej. Jest git, nie pytajcie mnie. Najłatwiej jest też takim osobom właśnie jakby nie zagłębiaj się to, co jest u mnie, nie będę tego pokazywać, nie będę okazywać swoich uczuć i emocji. Później jest też taka osoba jak kozioł ofiarny. Miałam wśród swoich znajomych często takie osoby. To już były zazwyczaj takie dosyć mocno patologiczne rodziny, gdzie zazwyczaj też nawet dwie osoby piły. Że ta jakby przemoc i te wszystkie żale, smutki tych rodziców były przerzucane na dziecko. Była to ofiara przemocy. Wmawiają dziecku, że to w sumie on jest tym źródłem problemów. Przez niego piją, na nim się wyżywają, na nim jest ta cała agresja. Często i szybko sięgają te osoby po używki, żeby jakby wyjść z tego świata, w którym się dzieje w domu, no to zaczynają pić, zaczynają ćpać, zaczynają palić. Charakterystyczny jest też bunt przeciw zasadom, przeciw temu zasadom w domu, przeciw zasadom ogólnopojętym. Ciężko takie osoby potem w życiu dorosłym mają problem zaakceptować właśnie na przykład warunki w pracy, mają zawsze swoje zdanie, ciągle się buntują, mają ciężko zaakceptować warunki takie, jakie są w kościele. <laughs> Wszędzie, gdziekolwiek, jakiekolwiek, mają ciężko dostosować się do zasad panujących w otoczeniu. I później jest jeszcze taka jedna osoba, maskotka tak zwana, błazen, ozdoba rodziny. Ta osoba, znaczy ja znam taki przypadek, że jakby jest impreza, rodzice się upili, czy tata się upił, no to teraz jakby dziecko niech zabawia, pokaż jak tańczysz, wiesz, jakby te swoje niedowartościowanie z tego, że się upili, że jakby nie mają sensu w życiu, wyciągają to dziecko na wierzch i pokazują całemu otoczeniu. Pokaż jak ładnie, pokaż jakie masz ładne ubranka, idź pokaż jak ładnie rysujesz, weź tutaj nam zatańcz. Jest to taki typowy błazen, robią z tego dziecka błazena, taką maskotkę, żeby się nią, no niestety zabawić. Rozładowuje napięcia często w domu taka osoba. I w konsekwencji w dalszym życiu traci granicę między tym, co jest poważne, a tym, co jest żartem.
Tej osobie jest ciężko potem w życiu takim już dorosłym, kiedy podejmuje swoją pracę, kiedy podejmuje po prostu odpowiedzialne życie. Ciężko jest jej odróżnić tym, co jest na poważnie, a tym, co jest żartem. Uznany jest często za pośrednika w konfliktach. Na przykład tata pije, mama jest trzeźwa, a on jakby próbuje być tym, który rozładowuje właśnie te napięcia, który załagodzi na przykład sytuację jakąś, nie? Jest tą właśnie taką maskotką. I najbardziej właśnie ten dotkliwy problem dzieci, z tym dorosłych dzieci alkoholików, to jest lęk przed odrzuceniem, lęk przed okazywaniem uczuć, niepokój, nieufność i trudność w nawiązywaniu relacji. To, co właśnie mówiłam wcześniej w tym objęciu ojca, to co mówiłam 2 tygodnie temu. Największy problem w ogóle w pokazaniu siebie, pokazaniu swojej prawdziwej tożsamości, pokazaniu siebie drugiemu człowiekowi, wynika też z tego, że sami nie potrafimy pokazać siebie Bogu. Tak, no bo z tego to jest nasze źródło. Jeżeli Jemu nie mówimy o swoich problemach i niedomaganiach, no to żartem jest, że mówimy drugiej osobie. Tak, to co się przekłada, zawsze się to przekłada, to co mówimy ojcu, jaką mamy relację z ojcem, na to, jakie mamy relacje z ludźmi. Więc jeżeli ktoś uważa, że ma super przyjaciela w świecie, w kościele czy gdziekolwiek, a nie ma prawdziwej relacji z Bogiem, no to to nie jest prawda. Bo wszystko wynika, prawda cała w relacji z drugim człowiekiem wynika z tego, jaką mamy relację z Bogiem. Jeżeli właśnie nie załatwimy tych różnych rzeczy, które blokują tak naprawdę nasz obraz Boga, czyli to, co też tutaj wymieniłam, no to nie potrafimy się przed Nim otworzyć po prostu. Jeżeli mamy Go za takiego ojca, jak właśnie mieliśmy w domu, no to ciężko nam być szczerym, ciężko nam się otworzyć przed Nim, ciężko nam okazać jakąkolwiek miłość i przyjąć tą miłość, no bo mamy obraz takiego ojca, jaki mieliśmy w domu. Często właśnie później w związku te osoby ranią się nawzajem, bo nie mają prawdziwego wzorca męża ani żony. Mają wzorzec taki, jaki wynieśli z domu. I myśląc, że to jest prawdziwy związek, ranią się, ponieważ w domu widzieli to, jak mama tatę raniła, tata mamę ranił. No to myślę, że to jest normalne, więc ja też będę ranić moją żonę, będę ranić mojego męża, no bo hello, co w tym jest takiego złego? Normalna sprawa. Albo chcą na przykład utworzyć idealny związek, jednak jest to bardzo trudne, no bo <laughs> pamiętam, kiedyś mi Mateusz powiedział, jak się spotykaliśmy, jeszcze randkowaliśmy i jakby ciągle <laughs> wytykałam mu różne błędy moim zdaniem, bo chciałam, żeby był idealny po prostu.
Jakoś zaprogramowałam sobie w głowie, że nie będzie taki jak w domu, tylko jakby pozbierałam z całego świata, jaki znałam mężczyzn, jak z filmów czy z nie wiem, i utworzyłam sobie jakiś obraz i chciałam, żeby on taki był. Nie spóźniaj się, nie rób tego, nie rób tamtego, rób to, rób to, rób tamto. On się mnie pyta, co ty chcesz, żebym ja był idealny? No a czemu nie? No przecież chyba o to chodzi, nie? W małżeństwie. No ale to się nie da tak zaprogramować drugiego człowieka, no. Po pierwsze, to najpierw musimy go pokochać, skoro jesteśmy z nim, no to pokochajmy go takim, jakim jest, nie? A potem dopiero z czasem my się zmieniamy. To jest naturalne, jak się zmieniamy. No te osoby też nie wiedzą, co to jest trwały, stabilny i kochający związek, bo w dzieciństwie doświadczyli często odpychania albo przyciągania właśnie, jak tata albo mama byli pijani, no to często były te dzieci odpychane gdzieś tam na boczny tor. Jeżeli wytrzeźwieli wszyscy, czy tata, czy mama wytrzeźwieli i było powiedzmy normalnie przez chwilę, no to było nagle zainteresowanie tym dzieckiem, więc to dziecko było tak, raz było potrzebne, raz nie było potrzebne, raz było potrzebne, raz nie było potrzebne, więc nie było w ogóle stabilizacji w tym domu. I tak samo później w życiu nie czuli się, nie potrafili, albo dalej nie potrafią się czuć stabilnie. Potrafią jakby czuć, że są potrzebni. Tylko jeżeli coś jest, no załóżmy, nie wiem, jest ewangelizacja, jestem potrzebny, nie ma ewangelizacji, nie jestem potrzebny. Jest niedziela, no to jestem potrzebny w tym kościele. Nagle jest tydzień, no to już nie jestem potrzebny. No to właśnie nie jest tak. Stabilizacja, no to musi być bez względu na to, czy są spotkania, czy ich nie ma. Czy zadzwonię do ciebie, czy nie zadzwonię do ciebie. Jakby to poczucie stabilności musi po prostu być w nas zakorzenione. Później jeszcze w pracy, jak to się objawia, często takie osoby są pracoholikami. W takim sensie też, że oddają się po prostu tej pracy, jeśli nie znaleźli związku, bo albo przerzucają to wszystko na ten związek, albo przerzucają to na pracę. A w pracy znowu muszą pracować w ciszy, bo hałas kojarzy im się z czymś niedobrym. Bo w domu był często hałas, jak były imprezy, czy jak właśnie krzyki, jakieś awantury, no to nie potrafili się skupić, dlatego często w ogóle tym osobom w życiu przeszkadza hałas. Bierze nadmierną odpowiedzialność, nieadekwatną do swoich możliwości. I wie, że i tak na nic nie zasługuje. Jakby bierze na siebie ogrom odpowiedzialności, zadań, załóżmy, ktoś zakłada firmę i wszystko nagle jest na jego głowie, dom, firma i różne rzeczy są na jego głowie. Boi się powierzyć komuś swoje jakieś tam obowiązki, boi się rozwijać nawet tą firmę, no bo wie, że musi się jakby w tej pracy, ta praca to nagle się staje jego takim odskocznią, a i tak z drugiej strony ma poczucie, że i tak na nic nie zasługuje, więc ciągle jest w tym wirze tej pracy i tego, że coś jakby uzyska dzięki temu, że ta firma się będzie rozwijała. A nie będzie się rozwijała, jeśli nie będzie zatrudniać ludzi na przykład.
Jeszcze w tej pracy ma problem z wyrażaniem i egzekwowaniem swoich praw. Właśnie. Chęć posiadania ciągłej kontroli nad swoimi rzeczami albo cudzymi. No nie egzekwuje właśnie od pracowników na przykład, no bo wie, że wszystko sam najlepiej wykona. No i to tak tyle, jeśli chodzi o zobrazowanie tego. Tak jak mówię, ja chciałam... Mi to na przykład bardzo dużo dało, bo połączyłam sobie te różne, z tych różnych ról, to co u mnie występowało. Ja się od razu też o to pomodliłam, żeby to zostało jakby usunięte, chociaż tak jak mówię, uzdrowienie już jest wykonane. I to, co wam teraz gdzieś może zabłysło w głowie, że coś takiego u mnie jest, no to chciałabym, żebyście sami indywidualnie też sobie przerobili ten temat, pomodlili się o to i wiedzieli, patrzyli na to z perspektywy, że ta sprawa została załatwiona i że tożsamość mamy w Ojcu, który jest zupełnie inny niż ten, który był u nas w domu. No i tyle.